Siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie odrobinkę o Armie Reforger, czyli kolejnym milsimowym F P S-ie, w które ostatnio dosyć dużo grałem na Twitchu. Jest to gra, która jest z jednej strony najbardziej casualowa, tak mi się przynajmniej wydaje, w takim ujęciu gameplayowym. Z drugiej strony najbardziej interesująca pod takim kątem, że faktycznie ludzie, którzy grają na serwerach w Armie, faktycznie jakby starają się brać udział w wojnie i jest to naprawdę ciekawe doświadczenie, bo wszyscy mieliśmy okazję chyba pograć już w Hell Let Loose czy Squad na serwerach, gdzie nikt się nie odzywa i nic się ciekawego nie dzieje, po prostu biegasz i strzelasz i umierasz. Natomiast w Armie takie sytuacje raczej się nie zdarzają. Całe to doświadczenie jest bardzo, bardzo mocno oparte na jakimś takim właśnie przeżyciu roleplayowym bardziej. Powiedziałbym dosłownie, że ARMA Reforger, przynajmniej na tych serwerach, na których ja grałem, czyli Dark Gru, to są te serwery, na których ostatnio Shroud i Summit streamowali i Sacriel. Jeśli oglądacie zagranicznych streamerów, to oni bardzo dużo na tych serwerach ostatnio grali, no i my też tam gdzieś się właśnie przewijaliśmy. No uważam, że właśnie takie doświadczenie jak na tych serwerach to jest coś jak G T A R P, tylko dla osób, które bardziej lubią się strzelać niż, niż bawić się w, w jakąś tam impersonację. I tutaj naprawdę bardzo jakby taktyczna i, i, i symulacyjna i militarnie, natomiast no nie ma żadnego znaczenia tak naprawdę, czy wygrywamy, czy przegrywamy, e, nie ma jakichś rankingów, punktów, leaderboardów, e, tak naprawdę nawet nie widać, ile osób zastrzeliliśmy, chyba że się scenariusz skończy i wtedy można sobie ewentualnie podejrzeć statystyki, ale kompletnie jakby nie ma żadnego nastawienia na to, żeby farmić jakiekolwiek punkty, czy, czy jakby walczyć o cokolwiek. E, walczymy, bo chcemy, bo te walki są przyjemne, bo, bo fajnie jest, jak się coś dzieje i, i na tym gra polega, ale walczymy też dlatego, że jakby jesteśmy częścią tej symulacji właśnie tego roleplayu takiego minimalnego jakby i, i jesteśmy w tym nie tylko sami, ale właśnie z całą resztą ludzi, bo na serwerze jest bardzo dużo osób, jest sto dwadzieścia osiem graczy, po sześćdziesiąt cztery na stronę i to sprawia, że okej, gra jest trudna, żeby do niej wejść jakby na, na start, żeby się tam ubrać, przygotować i tak dalej, ale w samym zrozumieniu rozgrywki jest bardzo, bardzo prosta i najbardziej chyba wciągająca, bo spędziłem w niej nawet nie wiem ile godzin ostatnio, ale cały, cały ten czas mi przeleciał po prostu błyskawicznie. Fantastyczne doświadczenie, gra kosztowała, teraz jest festiwal F P S-ów w ogóle na Steamie, nie wiem jeszcze ile on będzie trwał, ale, ale w, na tym festiwalu F P S-ów chyba gra kosztuje aktualnie siedemdziesiąt pięć złotych, bez festiwalu stówkę. Oczywiście, że jak ja kupowałem, to nie było jeszcze festiwalu F P S-ów, więc kupowałem drożej. Myślę, że naprawdę warto dać grze, grze szansę. Jest to gra bardzo, bardzo powolna, na pewno spędzicie wiele godzin przy niej nie robiąc nic ciekawego, ale jeśli tylko lubicie trochę taki właśnie bardziej leniwy gameplay, to naprawdę bardzo, bardzo polecam. ARMA Reforger wyszła w tragicznym stanie już jakiś tam czas temu, ale, ale została naprawiona i przez patche, i przez community. Te serwery, na których ja gram, są bardzo, bardzo mocno zmodowane. Te mody cały czas powstają, cały czas są rozwijane, także to nie jest ostatnie słowo, które jakby jest, jest powiedziane przy okazji tej gry. Będzie tego na pewno dużo, dużo więcej. Są też tryby gry, które są bardziej casualowe i bardziej takie szybsze, jakby bez całej tej otoczki ubierania się, roleplayu i tak dalej, tylko po prostu mam, mamy serwery King of the Hill na przykład, na których po prostu się respisz i idziesz do walki. I to jest bardzo szybkie i bardzo sprawnie, jakby błyskawicznie znajdujesz się na linii frontu i, i możesz się strzelać, także jest dosyć duża możliwość jakby tego, żeby znaleźć coś dla siebie. Bardzo często gameplay osób, które grają w Armę, różni się diametralnie pomiędzy jedną a drugą osobą. Jeżeli ktoś na przykład pomyśli sobie, o, będę medykiem i będę się tam zajmował rzeczami, powiedzmy jeden aspekt, a drugi aspekt na przykład możesz być pilotem helikoptera i spędzić dwadzieścia godzin albo sto godzin latając helikopterem i będziesz widział zupełnie inne rzeczy niż ja w swoim gameplayu. I to też taka skala, taki zasięg jakby tych, tych różnych yy, doświadczeń, które są przy gierce, dla mnie są fantastyczne i naprawdę polecam wam, żebyście wy też tego spróbowali, bo, bo jest to coś naprawdę fajnego w porównaniu do wszystkich innych F P S-ów na, na rynku. Przy Armie naprawdę można się bawić zupełnie inaczej po prostu. Po prostu zupełnie inaczej.
Cobra, you got friendly on Lakeside. There's enemy on Bravo, two tanks.
Wait, on się chyba całkiem nieźle kurde dymi. Nie, jednak nie.
It's okay, Wolfie, I'm still holding it down for you. I just killed two of them, they fucking suck.
What? Helikopter mnie przejechał. A taką akcję odbaliśmy. O nie. No nie, zrobiłem B M P, więc jestem happy. Wait, gdzie się podział ten klucz? Aha.
Hey, friendly in the B M P, that's me in the building you're shooting.
Dude, stop it, we lost Roto. Okay.
Stop, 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 stop! Stop, I can fix it. Get out. Get out.
Stop!
Helo is here at Hawaii.
Zajebiście. No i... Zastrzelę go. Jak, jak wyląduje, to go zastrzelę.
Holy shit.
This motherfucker just killed the whole team.
That dude just got the whole team, bro.
fucking
Holy shit.
And Canadian killed the other half of our team. Alright, so those two guys the rest of the team.
No to teraz już na
Uh, he's not a cheater, he's Just like set something on fire.
Kurwa, nie mogę z tego.
Bro, what the fuck? He crashed the heli. He crashed the heli. We all died.
Co się chłop kurwa kręci.
That was not fun.
Boże.
That's a lot of kills back to back without them being choppers.
Yeah, <laughs> that needs to be clipped. That's fucking.
Oh, I clipped it just for the fact that